Witamy w dzisiejszym tagu Kto? Tutaj xFriends, czyli Miśka, a razem ze mną dzisiaj jest...
TinkyWinky, czyli Adrian.
E, właśnie, dzisiaj zabawimy się w taką zabawę Kto. Myślę, że wszyscy bardzo dobrze ją znacie. E, zadajemy sobie pytania, a o kogo chodzi, to wtedy podnosimy kartę. Jeżeli chodzi o Adriana, podnosimy Adrian. Jeżeli chodzi o mnie, no to Miśka, nie?
Albo Miśkę.
E, dobra, zacznijmy. Kto ma więcej znajomych? Raz, dwa, trzy. Ty masz więcej znajomych, a już, już.
No oczywiście. Ja bym nawet...
Kto się lepiej uczy? Raz, dwa, trzy. No, przynajmniej tutaj zgodnie.
No,
E, kto jest dłużej na YouTube? Raz, dwa, trzy. Ehm, kto więcej zwiedził? Raz, dwa, trzy.
no oczywiście, że ja. Jestem podróżnikiem.
Kto jest mądrzejszy? Raz, dwa, trzy. Tutaj, o. Ehm, kto lepiej śpiewa? Raz, dwa, trzy. No, na pewno lepiej niż ja śpiewa.
Może kiedyś będzie filmik, jak śpiewam.
E, <clears throat> kto lepiej tańczy? Raz, dwa, trzy. Przynajmniej może tańcem odbije to śpiewanie.
No właśnie.
Kto ma więcej subskrypcji? Raz, dwa, trzy.
Tutaj nie będę kłamał.
No.
Ale dobra.
E, kto jest bardziej tajemniczy? Raz, dwa, trzy. E, kto bardziej lubi zwierzęta? Raz, dwa, trzy. A no w sumie no tutaj takie dwa. O, o.
Ja powiedział tak, żeby nie było widać.
Ym, kto się lepiej ubiera? Raz, dwa, trzy.
Oczywiście, że ja się lepiej ubieram.
Aha. E, kto bardziej lubi piłkę nożną? Raz, dwa, trzy.
No, dwa razy grałem.
No to pokaż może te karteczki, nie?
Dobra, dobra.
O. Mm.
Tylko coś widać.
Kto bardziej lubi sport? Raz, dwa, trzy.
No, dobra.
No wiadomo. Kto ma większe odpały? Raz, dwa, trzy. On to kocha tarzać się po korytarzach na przerwie.
No, super, to jest super zajęcie, polecam.
On to.
W szkole.
Um, kto ma wię- większy pokój? Raz, dwa, trzy.
A, sorry, sorry.
Dobra, dziękujemy za obejrzenie tego tagu. Przepraszamy, jeżeli ja cały czas tam zerkałam, bo po prostu mam tutaj pytania. Ehm, dziękujemy za obejrzenie, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
A nawet jeżeli wam się...
Jeżeli nie, to dajcie po prostu łapkę w dół, ale nie chcę, żeby było ich dużo.
No właśnie.
Dobra, dziękujemy za obejrzenie. Trzymajcie się, pa! Tutaj xFriends i...
TinkyWinky, hej.